Kraków to nie tylko piękne miasto, ale również miasto pełne wspaniałych ludzi. Aktywni, kreatywni, z inicjatywą. Dzisiaj przedstawimy Wam kilka organizacji, które działają na rzecz miasta i jego mieszkańców.
W Dziele Pomocy Świętego Ojca Pio od siedemnastu lat wspieramy osoby doświadczające bezdomności w powrocie do samodzielnego życia. Przez siedem dni w tygodniu odpowiadamy na najważniejsze potrzeby osób bez domu, między innymi możliwość zjedzenia posiłku, wzięcia kąpieli czy wymiany odzieży na czystą. Niesiemy także wsparcie specjalistyczne, między innymi pomoc prawną, socjalną, pomoc psychologiczną czy doradztwo zawodowe. Od ośmiu lat prowadzimy również program mieszkaniowy, w którym osoby doświadczające bezdomności, ale też całe rodziny przygotowują się do życia pod dachem.
Reprezentuję Krakowskie Forum Organizacji Społecznych. Jest to federacja dwudziestu dziewięciu organizacji z Małopolski. Prowadzimy działalność w ramach Centrum Obywatelskiego, prowadzimy ośrodek dla ludzi pokrzywdzonych przestępstwem, a, ale także różne akcje pomocowe dla domów pomocy społecznej, seniorów, ludzi pokrzywdzonych.
Projekt Przyszłość to fundacja tworząca przestrzeń do realizacji marzeń, zarówno dla naszych wolontariuszy, jak i dla osób, do których nasze działania są skierowane. Naszym głównym celem jest popularyzacja kompetencji miękkich jako kompetencji przyszłości. Szkolimy, prowadzimy wywiady, wspieramy inicjatywy społeczne, budując lepsze jutro dla nas wszystkich.
Główną rolą Fundacji Pro N G O jest profesjonalizacja organizacji pozarządowych oraz inspirowanie ich do nawiązywania współpracy z biznesem. Nasze motto to: uczymy organizacje pozarządowe mówić językiem biznesu. Realizujemy ten cel między innymi poprzez angażowanie firm i korporacji oraz ich pracowników w dedykowane projekty, które rozwijają trzeci sektor w Polsce.
Cześć, mam na imię Justyna, jestem z Fundacji doktor Clown, Region Małopolska. Od dwudziestu lat prowadzimy terapię śmiechem w szpitalach, na oddziałach dziecięcych i oddziałach dorosłych. Nasi wolontariusze w kolorowych strojach zanoszą uśmiech wszystkim pacjentom.
Bank Żywności w Krakowie to organizacja, która działa na terenie całej Małopolski od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Na co dzień zajmujemy się ratowaniem żywności i przekazywaniem jej osobom najbardziej potrzebującym. Mamy również duże doświadczenie edukacyjne. Na co dzień edukujemy różne grupy wiekowe na temat tego, co robić, aby nie marnować żywności i chronić naszą planetę.
Jesteśmy fundacją Crush on Trash. Poprzez działalność artystyczną prowadzimy edukację ekologiczną. Tworzymy scenariusze, wideoklipy, choreografie, rekwizyty, kostiumy i wiele, wiele innych. Zawsze przemycamy upcykling, stąd nasza nazwa Crush on Trash, ze słabości do śmieci.
Cześć, jestem z Y P I Consulting, to jest stowarzyszenie studenckie, gdzie dzięki współpracy z biznesem realizujemy projekty i zdobywamy pierwsze doświadczenie zawodowe. Więc serdecznie zapraszam na naszą stronę i do informatora, gdzie dowiecie się więcej o nas.
Dzień dobry. Nazywam się Wioletta Szuba i jestem z Fundacji Inicjatyw Twórczych i Społeczno-Edukacyjnych Kurdybanek, którą razem z Anią Ćwiklińską prowadzimy w Krakowie od dwa tysiące szesnastego roku. Nasza organizacja zajmuje się wspieraniem zasobów osobowych i społecznych różnych grup społecznych, a działamy głównie przez dramę i teatr zaangażowany społecznie. Zapraszamy na naszą stronę w w w kropka kurdybanek kropka com.
Dzień dobry, jestem wolontariuszką Fundacji Prawo dla Mam. Misją fundacji jest wspieranie i rozwój kobiet, przede wszystkim kobiet w ciąży i matek, po to, aby były bardziej przedsiębiorcze i niezależne. Fundacja realizuje swoją misję poprzez upowszechnianie wiedzy prawnej, organizowanie poradnictwa prawnego, a także prowadzenie innej działalności celem zminimalizowania nierówności dotyczących kobiet na rynku pracy. Jako fundacja organizujemy warsztaty i szkolenia, a także tworzymy bezpłatne materiały edukacyjne o tematyce prawnej związanej z przedsiębiorczością.
To tylko niektóre organizacje, które działają na rzecz Krakowa. Więcej znajdziecie w informatorze N G O.